Dobry YouTube, witam się z wami w ten wtorkowy poranek. Ja już w drodze na siłkę. Dzisiaj nogi, ale no, to, jak ja to mówię, ciotowaty trening. Ze względu na ten przywodziciel jest już dużo lepiej. Puszcza, dzięki Bogu. Dlatego wolę jeszcze ten tydzień zluzować. Jak to mówią, zrobię mały krok w tył, żeby zaraz zrobić dwa kroki w przód. Dobrze to też wpłynie na regenerację układu nerwowego. Także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, ale triceps zrobimy jak należy. No, cisnę. Wam życzę miłego dnia, dobrego humoru od rana. Widzimy się, moi drodzy, na siłowni. Siemano!
Czołem, moi drodzy. Ja już po treningu, jak to mawia klasyk. <laughs> Trening, powiem wam, że całkiem udany. Nawet jestem zadowolony, bo chodząc na maszynę kompletnie nie czułem dwójki, yy, gdzie no jeszcze tydzień temu miało to miejsce, także być może w niedzielę już normalny trening nóg wejdzie. Lecę do Biedry na małe zakupy. Trzeba kupić pudding do omleta, jajka, bo nie ma. No, także lecę na szybkie zakupy, przygotowanie posiłków i klasycznie widzimy się przy śniadaniu. Siemano, pozdro. Siema, no i w końcu mamy śniadanko, długo wyczekiwane, już nie mogłem się doczekać. Głód naprawdę doskwiera dzisiaj. sto gramów ryżowego makaronu z keczupem, pod spodem mamy rukolę z pomidorem i dwieście gramów cyca. Do tego pięć gramów oliwy z oliwek. Zajadamy, bierzemy suple i dzień mamy mega zajebiście rozpoczęty. Widzimy się w kolejnym posiłku. Siema. Drodzy, czas na drugi posiłek. Na słodko omlecik składający się z pięciu białek, dwóch żółtek, siedemdziesięciu gramów mąki, jednego średniego banana, dwudziestu gramów budyniu i na wierzchu pudding słony karmel. Do tego kawka. I tak zaczynamy drugi posiłeczek. Widzimy się w kolejnym posiłku. Trzymajcie się, siemka. Na kolejny posiłek mamy tutaj czterysta gramów klusek śląskich, dwieście gramów kury, dwieście gramów trio warzywnego i polane to jest dziesięcioma gramami oliwy z oliwek. Ja się biorę za jedzenie i my widzimy się przy kolacji. Trzymajcie się, pozdrawiam. Moi drodzy, widzimy się przy standardowej kolacji. Owsianka ze skyrem, płatkami śniadaniowymi, jabłkiem W P C i kremem o smaku słonego karmelu. Tak to wygląda. Zajadam, biorę suple, lecę spać. Jutro ostatni dzień w pracy, bo <clears throat> po powrocie z roboty jedziemy do Konstancina i dwa dni urlopu sobie wziąłem, także człowiek odpocznie, dłużej pośpi i przede wszystkim później pójdzie spać, a nie tak jak teraz, godzina siedemnasta i idziemy spać, bo o pierwszej wstajemy. Także koniec biadolenia, biorę się za jedzenie. Wam życzę dobrego popołudnia, miłego wieczoru i dobranoc. Widzimy się jutro. Trzymajcie się. Hejka. No siema, dzień dobry, cześć i czołem. Mamy środę. Dzisiaj napięty grafik. Właśnie jestem w trakcie nabijania swoich kroków, bo czas nagli. W międzyczasie gotują się posiłki, przynajmniej część. Mięso na trzy dni, makaron na trzy dni i warzywa na dzisiaj. Plus owsianka na kolację już gotowa.
Eee, co, dlaczego napięty grafik? Jedziemy do Konstancina na mały zabieg z młodym. Także swoje trzeba zrobić i zbierać się na wyjazd. No, nie biję piany. Wam mówię dzień dobry, życzę miłego dnia i widzimy się prawdopodobnie przy śniadaniu albo później. Zobaczymy. Pozdrawiam, hejka. Śniadanie. Miks sałat z roszponką wymieszany z makaronem ryżowym, z keczupem, dwieście gramów kury i to jeszcze wszystko wymieszane jest dziesięcioma gramami oliwy z oliwek. Szybko, smacznie. Do tego poranna suplementacja, kawka, herbatka i tak zaczynamy dzień. Życzę sobie smacznego, wy jeżeli jecie, życzę również wam smacznego. Widzimy się w kolejnym posiłku. Trzymajcie się. Już wróciliśmy do domu, czas podładować. Minęło sporo czasu od pierwszego posiłku, także na szybko sto gramów makaronu wymieszanego z keczupem, do tego pięć gramów oliwy z oliwek i dwieście gramów kur-, kury i roszponka pod spodem. Biorę się za jedzenie, bo mnie trzęsiawka łapie. <clears throat> Widzimy się w kolejnym posiłku. Siema. Trzeci posiłek bez kombinacji, na szybko. Dwa wrapy, w środku dwieście gramów kury, odrobina miksu sałat, pięćdziesiąt gramów sera żółtego, na wierzchu odrobina keczupu i bułka, w środku dwadzieścia gramów sera żółtego i plaster szynki, do tego, y, garstka roszponki. Tak wygląda kolejny posiłek i widzimy się przy kolacji. Siema. Grywka, bo czas nagli. Biorę się za jedzenie kolacji. Standardowo owsianka na budyniu ze skyrem, płatkami śniadaniowymi i jabłkiem. Biorę się za jedzenie, bo już późno i biorę suple, lecę spać. Jutro widzimy się rano. Jutro trenujemy, wlatuje pull. Także Wam życzę dobrej nocy, miłego wieczoru i do jutra. Trzymajcie się. Siemanko, pozdro.